Z ten kopek grubas, już widzę te komentarze, cześć, ja jestem Dawid, a dzisiaj będzie materiał, w którym używając tej małej karteczki sprawdzimy moje wyniki z matur. Jak mi poszło, zaraz się o tym przekonamy. Najpewniej tragicznie, ale wydaje mi się, że aż tak źle nie będzie i chyba zdam. Chyba. <laughs> A więc wchodzimy na taką jedną małą stronę, wpisujemy login z tej oto karteczki, która tutaj się znajduje, jak i hasło i zobaczmy, co mnie spotka. Wpisałem już wszystkie dane, ale wiecie co, patrzcie, tu jest gameplay z Black Deserta, czy to nie jest bardzo interesujące? Zobaczcie, jak ja biję marionetkę, której wcale jej nie widać. Kogo tu oszukiwać? Przyszła pora i trzeba zobaczyć, jak mi w końcu w tym poszło. A więc ostateczna chwila, klikamy i... Ej, szczerze to nie było zaplanowane. <laughs> Uff, dobra, klikamy w to. Proszę, oto wyniki. Uuu. A myślałem, że od razu mi się pojawi. Powiem szczerze, stresu nie mam żadnego, aczkolwiek jak widzę ten egzamin maturalny, to lekki odczuwam, ale dobra, klikamy i zobaczmy, co to będzie. Je, okej, spójrzcie na to, mamy już początek. Język angielski, poziom podstawowy dziewięćdziesiąt sześć procent. Tylko cztery procent straciłem na angielskim, więc początek jest bardzo dobry. Bardzo dobry, nie spodziewałem się tego, angielski pisemny dziewięćdziesiąt sześć. O kurde, teraz jestem sam z siebie dumny. W tym roku angielski był chyba jednym z najprostszych, jakie widziałem i był naprawdę banalny. Jak ja tu powiedziałem po wyjściu z matury, że to był test bardziej na idiotyzm, aniżeli sama matura. Dobra, zjeżdżamy powolutku niżej. Pojawi się kolejny wynik, tym razem z języka polskiego i mamy pięćdziesiąt dziewięć procent i matematyka pięćdziesiąt trzy procent. O! Dobra, powiem tak. Szczerze spodziewałem się innego wyniku. Myślałem, że polski zawalę, a matematykę napiszę naprawdę dobrze. Z tego co widzę, poszło z matematyką o wiele gorzej niż myślałem. Liczyłem nawet na siedemdziesiąt procent. pięćdziesiąt trzy procent to jest wynik, który mnie nie zadowala wystarczająco. Aczkolwiek wydawało mi się, że napiszę gorzej niż polski, ale polski napisałem na pięćdziesiąt dziewięć procent, co jest dla mnie zaskakujące, bo szczerze spodziewałem się gorszego wyniku z polskiego aniżeli z matematyki. Chociaż matematyka, muszę przyznać, że dupy to nie urywa. I został mi jeszcze jeden egzamin, czyli nic innego jak rozszerzona matematyka, ale okej, słuchajcie, strzelam. Jak na moje, nie napisałem tego na więcej na pewno niż trzydzieści procent. Osobiście strzelałbym w dwadzieścia procent. Jak będzie poniżej, to będę smutny, jak będzie powyżej, będę szczęśliwy, nie? Bo ogólnie matematyka rozszerzona była w takim, że tak to powiem... No, że matematykę szczerze rozszerzoną wziąłem tylko dlatego, bo potrzebne mi było rozszerzenie, ale nie wiedziałem jakie. Więc pomyślałem, że w sumie geografii nie chcę żadnej, nie chcę żadnego angielskiego rozszerzonego pisać, bo te eseje, to wszystko pisać nie chciało mi się. To pomyślałem, że najlepszym pomysłem będzie rozszerzoną matmę wziąć, której nic nie potrafię i się nauczę <laughs> dzień przed. To tak głupio brzmi i tak wiem, że każdy powie, że jestem debilem, ale nie wiedziałem co zrobić, a więc dobra, zostało tutaj ostateczne i... O kur...
Szczerze myślałem, że będzie o wiele lepiej, no ale dobra, no to bywa, to nie, nic nie umiałem. A więc dobra, czy jestem zadowolony z wyników? Powiem szczerze, ta matematyka się trochę zawiodłem, rozszerzenie to nawet nie pytam, bo to jest ym, stan umysłu, najlepiej bym chęcią wam tego nie pokazał, więc może zabluruję wam to, więc... <laughs> No powiem szczerze, no nie jest źle. Mogłoby być lepiej, te matematyki to jest tylko jedyny dramat, ale reszta mi się podoba, więc czy jestem zadowolony? Powiedzmy, że tak, a więc słuchajcie, no cztery lata nauki technikum, gimnazjum, podstawówka, tylko dla takich wyników. Czy jestem zadowolony z tego powodu? <laughs> No powiedzmy, że tak. Nie jest tak tragicznie, myślałem, że jeśli cokolwiek będę miał poniżej pięćdziesięciu, to myślałem, że ten polski to naprawdę się zmartwiłem, bo troszeczkę zawaliłem rozprawkę, ale wyniki mi się bardzo podobają, więc wydaje mi się, że poszło mi całkiem nieźle. Niektórzy z klasy pisali na konfie, kto nie zdał oprócz mnie, więc wydaje mi się, że nie jest tak źle, jeśli chodzi o mnie. Dziękuję wam na razie za obejrzenie tego materiału, widzimy się w kolejnym, a więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i papatki. Ja pierdolę.